Dzieci wciąż tworzą te same ślady, te same kształty pierwsze i powinniśmy się zastanowić dlaczego. Dlatego, że jest to ich naturalne pragnienie. A te powtórzenia wszystkie, czyli dziecko często rysuje dom, słońce, człowieka, kwiatki, te powtórzenia są elementem rozwoju, są bardzo ważne w procesie rozwoju, w procesie formulacji. I są takie podstawowe elementy tego procesu. Są to kształty pierwsze. Początek to jest tak zwane gryzmolenie, kiedy dziecko cały czas rysuje takie kółka, inaczej kółkowanie albo kropkowanie. Z kropkowania pojawia się kreska, z kreski pionowej pojawia się kreska krzyż, kreska pionowa. Następnie motyw na przykład ości, gdzie jest kreska pionowa i kreski poziome. Z kółkowania powstaje kropla. Inne dziecko może zacząć od kółka. Z kropli zbliżamy się do trójkąta, z koła do kwadratu. I to są te ślady podstawowe, z których później dziecko tworzy motywy obrazkowe. A z motywów obrazkowych przekształca się to już, przechodzi to już do etapu głównego, gdzie dziecko tworzy pracę i tak w cudzysłowie można powiedzieć, już ładnie maluje, czyli jego ta wewnętrzna ekspresja, to co on przelewa na papier w postaci śladów, obrazków, zaczyna mieć zależność z rzeczywistością, którą zaczyna dostrzegać. Ale to jest możliwe, te zależności właśnie perspektywy, proporcji, anatomii, ale to jest możliwe dopiero wówczas, kiedy przebiegnie w prawidłowych okolicznościach i prawidłowo cały rozwój, cały etap tego rozwoju, tak? <clears throat> Tak jak fasolka nie zacznie swojego rozwoju od kwiatów i od bujnych liści, tylko ona ma zaprogramowany w sobie rozwój, że jest najpierw mały korzonek, następnie łodyżka. Tak samo tutaj jest wszystko ściśle zaprogramowane i może nastąpić ten prawidłowy rozwój, jeżeli są stworzone do tego odpowiednie warunki, tak jak w pracowni MALORT.